Chyba żadna inna gra, tak jak Fortnite, nie doświadczyła takiego nagłego skoku popularności. Dzisiaj po wielu miesiącach zainteresowanie grą wciąż utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie, co doskonale pokazuje wykres z Google Trends. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę dziesięciu zaskakujących ciekawostek o grze Fortnite. Zapraszam również Was samych do zagrania. Link do gry zamieściłem w opisie. Numer dziesięć. pierwszego sierpnia wystartował nowy, dziesiąty sezon Fortnite. Twórcy gry przygotowali w nim wiele nowości oraz mały powrót do przeszłości. Nazwa sezonu Poza czasem nie jest tutaj przypadkowa. Dziesiąty sezon to niejako podsumowanie całego dotychczasowego Fortnite. W grze możecie odwiedzić miejsca, które do tej pory uważane były za zniszczone, między nimi Dusty Depot zmiecione przez meteor. Ponadto do waszej dyspozycji wraca wiele rzeczy znanych z przeszłości gry, a które możecie wypatrzyć w oficjalnym zwiastunie. Numer dziewięć. Od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego lipca najlepsi gracze Fortnite z całego świata, w tym trzech Polaków, walczyli w Nowym Jorku o nagrody z rekordowej puli trzydziestu milionów dolarów. Była to największa pula nagród kiedykolwiek przeznaczona na turniej e-sportowy. W szczytowym momencie transmisję z rozgrywek na YouTube i Twitchu oglądało prawie dwa i pół miliona osób, co sprawia, że finały World Cup miały też największą widownię spośród wszystkich zachodnich wydarzeń e-sportowych. Numer osiem. Pierwsza wzmianka o grze została przedstawiona przez Epic Games w dwa tysiące jedenastym roku. Fortnite Battle Royale był początkowo tylko modem do gry, mającym wzmocnić sprzedaż Fortnite Save the World i Epic Games nie pokładał w nim zbyt dużych nadziei. Pracowało nad nim zaledwie jedenaście osób. Aby zobrazować wam, jak mało to było, dla porównania dzisiaj nad rozwojem gry pracuje większość pracowników studia, których jest około siedemset. Numer siedem. Czy wiecie, że to dzięki Epic Games Sony otworzyło się na tak zwany cross-platform, czyli granie międzyplatformowe? Fortnite to pierwsza gra w historii, w której gracze PlayStation cztery mogą grać online z użytkownikami Xbox One. Choć to nie wszystko. Do wspólnej rozgrywki możecie dołączyć nawet ze swoich telefonów z Androidem. Numer sześć. Olbrzymia pula nagród w turnieju nie była jedynym rekordem w wykonaniu twórców Fortnite. W październiku zeszłego roku na targach gier w Paryżu pobity został rekord w największej liczbie osób tańczących jednocześnie taniec z gry. W wyzwaniu wzięły udział aż trzysta osiemdziesiąt trzy osoby. Innym razem z pomocą piosenkarza Drake'a ustanowiony został rekord w postaci największej liczby osób obserwujących livestream z gry na Twitchu. Grą tą oczywiście był Fortnite, a liczba ta w pewnym momencie wyniosła aż sześćset dwadzieścia osiem tysięcy osób. Numer pięć. Fortnite, jak żadna inna gra, doczekał się gościnnego występu w programach takich znakomitości jak Ellen DeGeneres, która przed milionami Amerykanów grała w Fortnite ze streamerem Ninją, czy Jimmy Fallon, który podczas swojego wieczornego show uczył się jednego z tańców z gry. Fortnite odegrał również znaczącą rolę w ostatnim YouTube Rewind, w którym już na samym początku czołowi youtuberzy wyskakują z lecącego autobusu. Oczywiście bez żadnego podziękowania dla kierowcy. Numer cztery. Przez ostatnie miesiące w grze pojawiło się wiele crossoverów, czyli najprościej mówiąc współprac Fortnite z innymi markami, które w głównej mierze owocowały nowymi skinami oraz trybami. Były to między innymi Jordany Nike'a, John Wick z Keanu Reeves w roli głównej, czy nawet Stranger Things oraz Avengers gra końcowa. Numer trzy. Wszędzie słyszy się Fortnite, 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 ale co w ogóle znaczy Fortnite? Czy ktokolwiek z Was się nad tym zastanawiał? Otóż Fortnite to tak naprawdę brytyjskie wyrażenie oznaczające dwa tygodnie. Co miałoby sens, gdyż w głównej grze najtrudniejszy tryb zakłada przetrwanie przez właśnie dwa tygodnie. Poza tym w grze dużą rolę odgrywa budowanie fortów, co stanowi tutaj dodatkową grę słów. Numer dwa. Jak to ktoś kiedyś powiedział, a może i nie, z wielką popularnością gry wiąże się wielka dystrybucja gadżetów. Chyba nie zdziwi Was fakt, że na rynku znajdziecie również mnóstwo oficjalnych zabawek nawiązujących do Fortnite, wliczając w to nie tylko klasyczne figurki akcji przedstawiające postacie z gry, ale również w pełni działające repliki broni, skrzynie z gry, a nawet piniatę w kształcie lamy. Wiele z nich znajdziecie na przykład w oficjalnym sklepie na stronie Fortnite. Numer jeden. Fortnite cieszy się ogromną popularnością również wśród celebrytów i sportowców. Przykłady? Wspomniany wcześniej Drake, Chance the Rapper, Joe Jonas czy Finn Wolfhard ze Stranger Things. Natomiast sportowców, którzy zatańczyli przynajmniej jeden taniec z Fortnite na boisku, nawet nie jestem w stanie zliczyć. Okej, tym tanecznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeszcze raz zapraszam do sprawdzenia gry, link do gry zamieściłem w opisie pod tym filmem. Wpadnijcie jeszcze na mój prywatny Instagram, Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również moje inne kanały na YouTube, Polish Sausage z animacjami oraz Chiński Express z gadżetami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!